Budzisz się 2-3 razy w nocy, żeby oddać mocz? Myślisz, że to normalne w twoim wieku? Większość ludzi po 60 ignoruje ten sygnał, uważając go za zwykły problem z pęcherzem. Ale za tym niewinnym objawem może kryć się coś o wiele poważniejszego. Coś, co rozwija się w ciszy, bez bólu, bez alarmów. Nokturia, czyli to nieustanne wstawanie w nocy do łazienki, może być pierwszym ostrzeżeniem przed rakiem nerki. I w chwili, gdy pojawią się inne objawy, może być już za późno na proste leczenie. Nazywam się dr Marek Zieliński. Jestem lekarzem z ponad 30 latami doświadczenia klinicznego. Specjalizuję się w zdrowiu osób starszych. Przez te wszystkie lata przyjąłem tysiące pacjentów. I widziałem zbyt wiele przypadków, w których prosty objaw, który można było zauważyć wcześniej, został zignorowany do momentu, gdy choroba dotarła do zaawansowanego stadium. Dlatego dzisiaj chcę z wami porozmawiać bardzo szczerze o czymś, co może uratować wasze życie. Jeśli ten temat jest dla ciebie ważny, proszę, zostaw like pod tym filmem. To pomoże algorytmowi pokazać ten materiał innym osobom, które mogą go potrzebować. Zacznijmy od prawdy, której nikt wam nie mówi wprost. Każdego roku w Polsce diagnozuje się ponad 9 tysięcy nowych przypadków raka nerki. Większość z nich dotyczy osób po 60 roku życia. A wiecie, co jest najbardziej przerażające? Według badań opublikowanych przez Polskie Towarzystwo Onkologiczne, prawie 60% przypadków raka nerki wykrywa się przypadkowo, podczas badań wykonywanych z zupełnie innych powodów. Dlaczego? Ponieważ rak nerki przez długi czas nie daje wyraźnych objawów. Jest cichy, podstępny i rozwija się w ukryciu. Ale jest jeden sygnał, który pojawia się wcześnie, często ignorowany, często bagatelizowany. To właśnie nokturia. Budzenie się w nocy więcej niż raz, żeby oddać mocz. Większość ludzi myśli, że to wina prostaty u mężczyzn albo słabego pęcherza u kobiet. I owszem, w wielu przypadkach tak jest, ale właśnie to założenie sprawia, że tracimy czujność. Więc jak odróżnić zwykłą nokturię od tej, która może być sygnałem ostrzegawczym? Za chwilę wam to wyjaśnię, ale najpierw muszę wam opowiedzieć jedną historię. Pewien 70-letni pan, nazwijmy go Andrzej, przyszedł do mojego gabinetu, skarżąc się na to, że budzi się w nocy 3, czasem 4 razy, żeby iść do toalety. Powiedział, że to dzieje się od około roku. Nie czuł bólu, nie widział krwi w moczu, nie miał gorączki. Po prostu wstawał co noc. Był zmęczony, zdenerwowany, ale uważał, że to normalne. Mówiąc szczerze, gdyby nie fakt, że jego żona zmusiła go do wizyty, prawdopodobnie w ogóle by nie przyszedł. Podczas wywiadu zadałem mu kilka pytań.
Czy ilość moczu, którą oddaje w nocy, jest normalna? Czy czuje, że w pełni opróżnia pęcherz? Czy w ciągu dnia ma podobny problem? Powiedział, że w dzień wszystko jest w porządku, ale w nocy budzi się z silnym parciem, oddaje niewiele moczu i po pół godzinie znowu musi wstać. To był czerwony sygnał dla mnie. Zleciliśmy badania, podstawowe USG jamy brzusznej. I tam zobaczyliśmy niewielki guz na lewej nerce, 2,5 cm. Wczesny etap. Dzięki temu, że wykryliśmy go wcześnie, Andrzej przeszedł zabieg, całkowicie usunięto zmianę i dziś, po 2 latach, jest zdrowy. Ale gdyby poczekał jeszcze rok, 2 lata, sytuacja mogłaby wyglądać zupełnie inaczej. Moi pacjenci często pytają mnie, dlaczego rak nerki powoduje wstawanie w nocy. Odpowiedź jest prostsza, niż mogłoby się wydawać. Nerki to fabryki filtrujące naszą krew. Produkują mocz całą dobę, ale w ciągu dnia nasze ciało jest aktywne, płyny są dystrybuowane inaczej, nerki pracują w innym rytmie. Kiedy kładziemy się spać, układ moczowy powinien spowolnić produkcję moczu dzięki hormonowi zwanemu wazopresyną. To naturalny mechanizm, który pozwala nam spać przez całą noc bez przerw. Ale gdy w nerce rozwija się guz, nawet niewielki, może on zakłócać ten delikatny mechanizm. Guz naciska na okoliczne tkanki, zmienia przepływ krwi w nerce, zakłóca jej normalną funkcję. W rezultacie nerka zaczyna produkować więcej moczu w nocy niż powinna. Ciało odbiera to jako sygnał do opróżnienia pęcherza i ty się budzisz. Raz, dwa, trzy razy. Czasem nawet więcej. Teraz przechodzimy do jeszcze ważniejszej części. Jak odróżnić normalną nokturię od tej, która powinna cię zaniepokoić? Lekarze wyróżniają kilka czerwonych flag, które powinny skłonić cię do natychmiastowego badania. Pierwsza to częstotliwość. Jeśli budzisz się więcej niż 2 razy w nocy regularnie przez kilka tygodni, to nie jest normalne, niezależnie od wieku. Druga to ilość moczu. Jeśli oddajesz bardzo małą ilość, ale parcie jest silne, to znak, że coś zakłóca normalne funkcjonowanie układu moczowego. Trzecia flaga to nagłość. Czy ten problem pojawił się nagle, w ciągu ostatnich miesięcy? Czy wcześniej spałeś spokojnie, a teraz to się zmieniło bez wyraźnej przyczyny?
Według ostatnich badań przeprowadzonych w Skandynawii, osoby, które zgłosiły nagły wzrost częstotliwości nocnego oddawania moczu, miały trzykrotnie wyższe ryzyko wykrycia nowotworów układu moczowego w ciągu kolejnych 2 lat.
Czwarta flaga to dodatkowe objawy. Czy zauważyłeś utratę wagi bez wyraźnej przyczyny? Czy czujesz się bardziej zmęczony niż zwykle? Czy czasem odczuwasz tępy ból w okolicy lędźwiowej, który przychodzi i odchodzi? Te objawy połączone z nokturią powinny natychmiast skłonić cię do wizyty u lekarza. I teraz bardzo ważne pytanie. Co się stanie, jeśli to zignorujemy? Rak nerki ma to do siebie, że w początkowych stadiach jest niemal bezobjawowy. Nokturia może być jednym z niewielu sygnałów ostrzegawczych. Ale jeśli nie zareagujesz, guz rośnie. Powoli, ale konsekwentnie. W pewnym momencie zaczynasz zauważać krew w moczu, ale nie zawsze jest to widoczne gołym okiem. Czasem to mikroskopijne ślady, które można wykryć tylko podczas badania moczu.
Potem pojawia się ból. Tępy, uporczywy ból w boku, w okolicy lędźwiowej. To już znak, że guz urósł na tyle, że naciska na okoliczne tkanki lub nerwy. A w najbardziej zaawansowanych przypadkach rak zaczyna dawać przerzuty. Najczęściej do płuc, kości, wątroby. I wtedy leczenie staje się o wiele trudniejsze, bardziej inwazyjne i niestety znacznie mniej skuteczne. Nauka już udowodniła, że im wcześniej wykryjemy raka nerki, tym lepsze rokowania. W pierwszym stadium, gdy guz jest mały i ograniczony do nerki, pięcioletnie przeżycie wynosi ponad 90%. Ale gdy choroba dotrze do czwartego stadium z przerzutami, ten wskaźnik spada poniżej 10%. To brutalna różnica. I właśnie dlatego tak ważne jest, żeby nie ignorować żadnego sygnału.
Pewna 68-letnia pani, nazwijmy ją Krystyna, również przyszła do mnie z problemem nocnego oddawania moczu. Ale ona zignorowała ten objaw przez prawie 2 lata. Myślała, że to wiek, że to normalne. Dopiero gdy zobaczyła różową plamę w toalecie po oddaniu moczu, zdenerwowała się i umówiła wizytę. Niestety, gdy wykonaliśmy tomografię komputerową, zobaczyliśmy guz o wymiarach prawie 6 centymetrów. Rak był już zaawansowany. Krystyna przeszła przez ciężkie leczenie, radioterapię, chemioterapię. Dziś walczy dalej, ale jej życie mogłoby wyglądać zupełnie inaczej, gdyby zareagowała wcześniej. Nie chcę cię straszyć, ale chcę, żebyś zrozumiał jedną fundamentalną prawdę. Twoje ciało mówi do ciebie, daje sygnały. Czasem są subtelne, czasem łatwo je zignorować. Ale odpowiedzialność za ich usłyszenie leży po twojej stronie.
Jeśli spodobał Ci się ten materiał, jeszcze raz proszę, zostaw like. To naprawdę pomaga dotrzeć do większej liczby osób, które potrzebują tych informacji.
Teraz przejdźmy do praktycznych kroków, które możesz podjąć już dziś. Po pierwsze, monitoruj swoje objawy. Przez tydzień, 2 tygodnie zapisuj, ile razy w nocy wstajesz do toalety. Zapisz również, jak dużo mniej więcej oddajesz moczu każdorazowo. To proste, ale da Ci konkretny obraz sytuacji. Czasem myślimy, że budzimy się 3 razy, a w rzeczywistości to raz lub 2. Albo odwrotnie, bagatelizujemy problem, a jest poważniejszy niż nam się wydawało. Po drugie, umów się na podstawowe badania. Badanie moczu, morfologia krwi, USG jamy brzusznej. To są badania nieinwazyjne, niedrogie i dostępne w każdej przychodni. Nie musisz czekać, aż pojawią się inne objawy. Jeśli masz regularną nokturię, to wystarczający powód, żeby je wykonać. Po trzecie, jeśli jesteś mężczyzną po 50, koniecznie zbadaj prostatę. Powiększona prostata to najczęstsza przyczyna nokturnii u mężczyzn. Ale nie możesz założyć, że to tylko prostata, nie sprawdzając nerek. Oba badania powinny iść w parze.
Po czwarte, zwróć uwagę na czynniki ryzyka. Czy palisz papierosy? Palenie tytoniu zwiększa ryzyko raka nerki o ponad 50%. Czy masz nadciśnienie tętnicze? To również czynnik ryzyka. Czy w twojej rodzinie były przypadki raka nerki? Jeśli tak, twoje ryzyko jest wyższe i powinieneś być jeszcze bardziej czujny. I teraz coś, co nazywam polską recepturą na wsparcie zdrowia nerek. To nie jest lekarstwo na raka, ale naturalny sposób, który może wesprzeć funkcjonowanie nerek, zmniejszyć stany zapalne i poprawić ogólną kondycję układu moczowego. Moi pacjenci, którzy stosowali tę prostą metodę, często zgłaszali poprawę samopoczucia i zmniejszenie dolegliwości. Będziesz potrzebował 3 składników. Pierwszy to świeży korzeń pietruszki. Drugi to liście brzozy, które możesz kupić w aptece lub sklepie zielarskim. Trzeci to czysta woda źródlana. Te 3 elementy mają udowodnione właściwości moczopędne, wspomagające oczyszczanie nerek i zmniejszające retencję płynów w organizmie.
Przygotowanie jest bardzo proste. Weź około 30 gramów świeżego korzenia pietruszki, dokładnie umyj i posiekaj na drobne kawałki. Dodaj 2 łyżki stołowe suszonych liści brzozy. Zalej to wszystko litrem wrzącej wody i przykryj. Zostaw na 20 minut, żeby napar się wyciągnął. Potem przecedź przez sitko.
Proporcja jest kluczowa. 30 gramów pietruszki, 2 łyżki brzozy, litr wody. Nie więcej, nie mniej. Ten napar powinien mieć jasny, lekko zielonkawy kolor i delikatny ziołowy zapach. Sposób użycia jest następujący. Pij pół szklanki tego naparu 3 razy dziennie, najlepiej między posiłkami. Rano, w południe i wieczorem, ale nie później niż 3 godziny przed snem, żeby nie nasilać nokturnii. Kurację stosuj przez 2 tygodnie, potem zrób tydzień przerwy i możesz powtórzyć, jeśli czujesz potrzebę.
Pamiętaj jednak, że to wsparcie, a nie zamiennik wizyty u lekarza. Jeśli twoje objawy się nasilają, jeśli widzisz krew w moczu, jeśli czujesz ból, nie zwlekaj. Idź natychmiast do lekarza. Żadna receptura ziołowa nie zastąpi profesjonalnej diagnostyki i leczenia, jeśli w twoim organizmie rozwija się poważna choroba.
W mojej praktyce klinicznej widziałem, jak wiele osób odkłada wizytę u lekarza z różnych powodów. Czasem to strach, czasem to myślenie, że nic poważnego się nie dzieje. Czasem to po prostu brak czasu albo chęć uniknięcia kłopotliwych badań. Ale prawda jest taka, że odkładanie wizyty to gra z twoim zdrowiem, a stawką jest twoje życie. I teraz pytanie do ciebie. Czy kiedykolwiek ignorowałeś objawy, myśląc, że same przejdą? Czy popełniałeś ten błąd, nie zdając sobie sprawy z konsekwencji? Podziel się swoim doświadczeniem w komentarzach pod tym filmem. Twoja historia może pomóc innym osobom zrozumieć, jak ważna jest czujność wobec własnego ciała.
Wróćmy jeszcze na chwilę do kwestii diagnostyki.
Jakie dokładnie badania może zlecić lekarz, jeśli zgłosisz problem z nokturią? Najprostsze to badanie ogólne moczu. Pokazuje ono, czy są w moczu ślady krwi, białka, bakterie. To pierwszy krok. Jeśli wynik jest niepokojący, lekarz może zlecić USG nerek. To badanie bezbolesne, trwa kilkanaście minut i pozwala zobaczyć, czy w nerce są jakieś nieprawidłowości, takie jak torbiele, kamienie, guzy. Jeśli USG wzbudzi podejrzenia, kolejnym krokiem jest tomografia komputerowa z kontrastem. To bardziej zaawansowane badanie, które daje bardzo szczegółowy obraz nerek i pozwala dokładnie ocenić charakter zmiany. Badania wskazują, że tomografia wykrywa ponad 95% guzów nerki, nawet tych bardzo małych.
W niektórych przypadkach lekarz może też zlecić biopsję,
czyli pobranie małego fragmentu tkanki do badania mikroskopowego. To pozwala potwierdzić lub wykluczyć nowotwór. Cały proces diagnostyczny, od pierwszej wizyty do ostatecznej diagnozy, może potrwać od kilku dni do kilku tygodni, w zależności od dostępności badań i pilności przypadku.
Ale tu jest kluczowe. Jeśli ty zwlekasz z wizytą, te tygodnie zamieniają się w miesiące, a miesiące w lata. A tymczasem potencjalny guz rośnie. Badania naukowe przeprowadzone w Stanach Zjednoczonych wykazały, że średni czas od pojawienia się pierwszych objawów do diagnozy raka nerki wynosi ponad 8 miesięcy. Dlaczego tak długo? Ponieważ ludzie ignorują sygnały. Uspokajają się, że to nic takiego. Czekają, aż objawy się nasila. I wtedy jest już często za późno na proste, skuteczne leczenie. Nie bądź jedną z tych osób. Nie pozwól, żeby strach albo lekceważenie kosztowało cię zdrowie.
Jeśli ten kanał dostarcza ci wartościowych informacji, rozważ zostanie członkiem. Jako członek otrzymujesz dostęp do ekskluzywnych materiałów, które nie są dostępne publicznie. Przygotowuję specjalne filmy na temat profilaktyki, zdrowia układu moczowego, serca, mózgu, wyłącznie dla członków mojego kanału. Możesz dołączyć, klikając przycisk Dołącz pod tym filmem. Twoje wsparcie pozwala mi dalej tworzyć tego typu treści i pomagać jeszcze większej liczbie osób. Chcę też poruszyć jeszcze jedną kwestię, o której mało się mówi. To psychologiczny aspekt choroby. Gdy słyszysz diagnozę rak, twój świat wywraca się do góry nogami. To normalna reakcja. Strach, niepewność, pytania bez odpowiedzi. Ale musisz wiedzieć, że rak nerki, szczególnie wykryty wcześnie, ma dobre rokowania. To nie jest wyrok. To wyzwanie, ale wyzwanie, które można pokonać.
Moi pacjenci, którzy przeszli przez tę drogę, mówią mi, że najtrudniejsze było czekanie na wyniki badań niż samo leczenie. Dlatego tak ważne jest, żeby mieć wsparcie. Rozmawiaj z rodziną, przyjaciółmi, lekarzem. Nie zamykaj się w sobie. A jeśli diagnoza potwierdzi się, pamiętaj, że współczesna medycyna ma do dyspozycji wiele skutecznych metod leczenia. Od operacji, przez radioterapię, immunoterapię, aż po nowoczesne terapie celowane. Pięcioletnie przeżycie w przypadku wczesnego stadium raka nerki wynosi ponad 90%. To oznacza, że 9 na 10 pacjentów żyje pełnią życia 5 lat po diagnozie i dłużej. To są bardzo dobre statystyki. Ale ponownie, wszystko zależy od tego, jak szybko zareagujesz.
Wracając do nokturnii. Chcę, żebyś zrozumiał, że ten objaw sam w sobie nie oznacza, że masz raka. Większość przypadków nokturnii ma zupełnie inne przyczyny. Powiększona prostata u mężczyzn, osłabienie mięśni dna miednicy u kobiet, nadmierne spożycie płynów wieczorem, cukrzyca, niewydolność serca, zaburzenia snu, leki moczopędne. Lista jest długa. Ale właśnie dlatego tak ważne jest, żeby nie zakładać niczego z góry. Nie mówić sobie, to na pewno prostata albo to normalne w moim wieku.
Tylko lekarz po wykonaniu odpowiednich badań może ustalić prawdziwą przyczynę. I tylko wtedy możesz podjąć właściwe kroki. Lekarze wyjaśniają, że nokturia to objaw, nie choroba. To sygnał, że coś w twoim organizmie nie działa tak, jak powinno. I ten sygnał zasługuje na uwagę, zasługuje na badanie, zasługuje na poważne potraktowanie.
Bardzo chciałbym, żebyś zapamiętał kilka najważniejszych punktów z tego filmu. Po pierwsze, jeśli budzisz się więcej niż 2 razy w nocy regularnie, to nie jest normalne. Umów się na badania. Po drugie, rak nerki na wczesnym etapie jest często bezobjawowy, ale nokturia może być jednym z pierwszych sygnałów ostrzegawczych. Po trzecie, im wcześniej wykryjesz problem, tym lepsze rokowania. Nie czekaj, aż pojawią się inne objawy. Po czwarte, dbaj o zdrowie swoich nerek. Ogranicz palenie, kontroluj ciśnienie, pij odpowiednią ilość wody, unikaj nadmiernego spożycia soli i przetworzonej żywności. Po piąte, nie bój się lekarza. Wizyta u specjalisty to nie kara, to inwestycja w twoje zdrowie i życie.
I na koniec jeszcze jedna historia, która bardzo mnie poruszyła. Pewien 74-letni pan, nazwijmy go Józef, przyszedł do mnie z bardzo zaawansowanym rakiem nerki. Był wściekły. Nie na los, nie na chorobę. Był wściekły na siebie. Powiedział mi, że od 3 lat budził się co noc, żeby oddać mocz. Że wiedział, że coś jest nie tak, ale bał się badań, bał się diagnozy, więc odkładał wizytę. Mówił, że jego żona błagała go, żeby poszedł do lekarza, ale on odmawiał. A teraz, gdy rak był już zaawansowany, żałował każdego dnia zwłoki. Nie bądź jak Józef. Nie pozwól, żeby strach lub lekceważenie odebrały ci szansę na zdrowie. Twoje ciało zasługuje na uwagę. Twoje życie jest warte tego, żeby zadbać o nie odpowiedzialnie. Jeśli dotarłeś do tego momentu filmu, proszę, daj jeszcze raz like. To pomaga mi dotrzeć do większej liczby osób, które mogą skorzystać z tej wiedzy.
Na zakończenie chcę Ci powiedzieć coś bardzo ważnego. Zdrowie to nie tylko brak choroby, to jakość życia. To możliwość robienia rzeczy, które kochasz. To spędzanie czasu z rodziną, wnukami, przyjaciółmi. To spokojny sen, bez lęku, bez bólu, bez niepokoju. I czasem wystarczy jeden prosty krok, jedna wizyta u lekarza, jedno badanie, żeby zabezpieczyć tę jakość życia na wiele lat do przodu. Mam nadzieję, że ten film dał Ci do myślenia, że pomógł Ci zrozumieć, jak ważne jest słuchanie swojego ciała i reagowanie na jego sygnały.
Nie ignoruj objawów. Nie odkładaj badań. Twoje zdrowie jest w Twoich rękach. Jeśli spodobał Ci się ten film, jestem pewien, że spodoba Ci się również ten, który teraz pojawia się na Twoim ekranie. Przygotowałem go specjalnie dla subskrybentów tego kanału. Porusza równie ważny temat dla zdrowia osób starszych. Do zobaczenia w następnym materiale. Dbaj o siebie. Dziękuję, że byłeś ze mną.